No witam bardzo. Tu mamy element montażowy. Jest ich cztery sztuki. Mi wystarczyły dwie. Po prostu odkręcamy tutaj klucz dziesiątka. No, na śrubkę odkręcamy. Podważamy plastik, wsadzamy, skręcamy z powrotem. Z jednej, jak i z drugiej strony. One już się same później ustawiają nam. E, następnie możemy zamocować już samą sprężynę gazową teleskop, jak si-, bądź siłownik, jak zwał, tak zwał. Tutaj na dwunastkę kluczyk mamy. Jak chodzi tutaj o mocowanie, tu jest otwór oryginalny montu-, montażowy. Jeszcze do zestawu również był taki płaskownik miętki i na tym płaskowniku było na taśmie izolacyjnej specjalna nakrętka przystosowana właśnie do otworów.
Idę do domu.
E, I tu mamy, tu żeśmy po prostu włożyli w otwór, dopasowali sobie, wkręcili i założyli z powrotem sprężynę gazową na wcisk i pięknie chodzi. Zobaczcie sami. Tylko lekko docisnę. Lekka szparka, tak samo wygląda po otwarciu już ze środka, więc nie trzeba sobie podważać. Cyk. I klapa sama się pięknie dźwiga i jeszcze dodatkowo unosi, jest wyżej jak na normalnej uchwycie podtrzymującym, czyli na tym pręcie. Mogli zainwestować od razu w Peugeota takie coś, a nie tylko niektóre marki premium tak zwane.